W dzisiejszym magazynie. Czy wokalistka Linkin Park nie umie śpiewać? Tak twierdzi syn Chestera Benningtona. Paul Di'Anno, legendarny wokalista Iron Maiden, odszedł w wieku sześćdziesięciu sześciu lat. King Diamond zagra w Polsce na Mystic Festival, będzie headlinerem, a co z jego nową płytą? Nick Cave podczas koncertu każe odłożyć, cytuję, pieprzone telefony. Zespół Tool przegapił ponad dwadzieścia lat i przez to nie zdobył wielu nowych fanów. Wokalista żałuje tej decyzji. Perkusista Dream Theater wskazuje metalowy album tego roku. Zapraszam na kolejny przegląd newsów. Jeśli lubisz tę serię, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę. No i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z muzycznymi newsami być zawsze na bieżąco. Syn Chestera Benningtona mówi, że Emily Armstrong nie potrafi śpiewać. Jamie Bennington jest bardzo krytyczny wobec nowej wokalistki Linkin Park i po raz kolejny dał temu wyraz. W swoich relacjach w mediach społecznościowych pisał między innymi tak. Emily dosłownie nie potrafi śpiewać tej muzyki. Jej głos od powrotu Linkin Park cały czas się łamie. Osobiście nie widzę Emily śpiewającej stare utwory, nawet jeśli zagrałaby dwieście trzydzieści koncertów. Jamie Bennington odniósł się również do swojego ojca, Chestera. Nie ma mowy, żeby Chester wspierał tę nową odsłonę Linkin Park. W temacie Linkin Park jeszcze do sieci trafiło zdjęcie Emily Armstrong trzymającej w swoich dłoniach nowy album na winylu. Do sieci trafiła także informacja, że kolejny singiel z płyty zatytułowany Over Each Other ma się ukazać w czwartek dwudziestego czwartego października, czyli prawdopodobnie wtedy, kiedy ten odcinek, który teraz oglądacie, opublikuję. Kiedy oglądacie ten materiał, utwór jest już prawdopodobnie w sieci, także możecie podzielić się od razu swoją opinią na jego temat w komentarzu. Ostatnio na temat Linkin Park wypowiedział się również Rick Rubin, czyli oczywiście legendarny producent, który produkował płyty Minutes to Midnight, A Thousand Suns oraz Living Things. To właśnie na wydanym w dwa tysiące siódmym roku Minutes to Midnight panowie z Linkin Park postanowili po raz pierwszy podjąć współpracę z bardzo znanym producentem. No bo dwie pierwsze płyty, czyli Hybrid Theory oraz Meteorę, produkował Don Gilmore, mniej oczywiście znany, natomiast który, umówmy się, też zrobił świetną robotę. Natomiast Rick Rubin w wywiadzie dla Ricka Beato opowiedział bardzo ciekawą anegdotę. Mianowicie, że zanim zaczął z nimi pracować, nigdy wcześniej nie grali razem z Chesterem poza koncertową sceną. Że taki pomysł był im zwyczajnie obcy. Że nie ćwiczyli, nie grali utworów razem w studio czy też w sali prób. Że jedynym miejscem, gdzie wspólnie je grali, była po prostu koncertowa scena. Kiedy po raz pierwszy produkowałem Linkin Park, pomysł, żeby grali razem jako zespół, był im obcy. W przeszłości, myślę, że nagrali wcześniej trzy płyty, nie trzy, a dwie, mała poprawka. Nie tylko nigdy nie grali razem na żadnej ze swoich płyt, ale nigdy nie grali w ogóle razem swoich piosenek, dopóki nie zagrali ich na scenie. Utwory zawsze powstawały w studiu, tak pracowali. Próbowaliśmy więc robić to w studiu, próbowaliśmy grać razem w studiu i czasami było to interesujące. Wiesz, testowanie zawsze jest interesujące. Czy lepiej sprawdza się nowy czy stary sposób pracy? Nie wiemy, dopóki tego nie przetestujemy. Jednak założenie, że istnieje jedyny słuszny sposób, nigdy nie jest prawdą. Nigdy nie wiadomo.
W wieku sześćdziesięciu sześciu lat odszedł Paul Di'Anno, czyli oczywiście legendarny wokalista Iron Maiden, który zaśpiewał na dwóch pierwszych płytach tego zespołu. Jak informuje jego wytwórnia Conquest Music, Paul odszedł w swoim domu w Salisbury. W ostatnich latach, mimo dużych problemów ze zdrowiem, nadal występował, cały czas występował na żywo. Między innymi podczas swojej ostatniej wizyty w Polsce śpiewał piosenki z płyt Iron Maiden. Poruszał się na wózku i sporo czasu w ciągu tych ostatnich kilku lat spędził w Chorwacji, gdzie przechodził rehabilitację. Paul Di'Anno w swoich mediach społecznościowych pożegnał zespół Iron Maiden, publikując następujące oświadczenie. Z głębokim smutkiem dowiedzieliśmy się o odejściu Paula Di'Anno. Wkład Paula w Iron Maiden był znaczący i pomógł nam wejść na ścieżkę, którą podążamy od prawie pięciu dekad. Jego pionierska osobowość frontmana i wokalisty zarówno na scenie, jak i na dwóch pierwszych płytach zostanie zapamiętana nie tylko przez nas, ale też przez fanów z całego świata. Steve Harris w oświadczeniu dodał jeszcze wiadomość od siebie. To bardzo smutne, że już go nie ma. Niedawno miałem z nim kontakt. Pisaliśmy ze sobą o West Hamie oraz o jego wzlotach i upadkach. Przynajmniej do niedawna wciąż koncertował. To było coś, co trzymało go przy życiu. Będzie nam wszystkim go brakowało. Spoczywaj w pokoju. Oświadczenie kończy jeszcze wiadomość od całego zespołu. Byliśmy bardzo wdzięczni, że mogliśmy nadrobić zaległości kilka lat temu i ponownie spędzić z nim czas. W imieniu zespołu, Roda i Andy'ego oraz całej ekipy Iron Maiden składamy najszczersze kondolencje rodzinie i bliskim przyjaciołom Paula. Spoczywaj w pokoju. W mojej osobistej opinii dwie pierwsze płyty Iron Maiden to jest czyste złoto i zdecydowanie są to jedne z najlepszych płyt w całej dyskografii. Uwielbiam wokalną zadziorność i punkowość Di'Anno na tych płytach i uważam, że w połączeniu z heavy metalowym obliczem i brzmieniem zespołu tam naprawdę udało stworzyć się coś wyjątkowego i wspaniałego. Debiutancki album Iron Maiden na sklepowe półki trafił czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku i był to bardzo pamiętny dzień dla Paula Di'Anno, który wspomniał właśnie ten konkretny dzień bardzo ciekawie, opowiadając historię, anegdotę z latarnią. Pamiętam to bardzo dobrze, bo moja matka uderzyła się wtedy w głowę i musiała iść do lekarza. W ramach promocji E M I rozplakatowała londyńskie ulice i centra handlowe. Gdy mama robiła zakupy w Walthamstow, ujrzała nagle przed sobą jeden z tych ogromnych plakatów i była zaszokowana. Nie tylko zdjęciem, ale też faktem, że jej syn zaczyna robić karierę. Tak bardzo się zapomniała, że weszła prosto na latarnię. Na szczęście lekarz nie stwierdził nic poważnego. Ja tamtego tygodnia obszedłem wiele sklepów w Londynie, żeby sprawdzić, czy płyta naprawdę jest do kupienia. Szczerze mówiąc, liczyłem też na to, że ktoś mnie może rozpozna. To był jeden z najprzyjemniejszych tygodni tamtego etapu mojej kariery. W komentarzu koniecznie napiszcie, jak wspominacie, jak oceniacie też z dzisiejszej perspektywy albumy Iron Maiden nagrane z Paulem Di'Anno na wokalu.
Mystic Festival z kolejnymi ogłoszeniami. Przede wszystkim ogłoszono Kinga Diamonda. Do tego przejdziemy sobie zaraz, natomiast poza nim potwierdzono również obecność następujących zespołów: Apocalyptica, Beherit, Oranssi Pazuzu oraz Archgoat. W tym roku, a przynajmniej w tych pierwszych ogłoszeniach, Mystic stawia mocno na scenę skandynawską, a w szczególności na zespoły z Finlandii, bo wszystkie właśnie przed chwilą przeze mnie wymienione zespoły pochodzą z tego kraju. King Diamond to z kolei artysta pochodzący z Danii i jest to zdecydowanie póki co no, największe ogłoszenie na przyszłoroczną edycję. Przypomnijmy, że King Diamond zagrał na Mystic Festival w dwa tysiące dziewiętnastym roku, wtedy również zagrali In Flames, potwierdzeni przecież również na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dużo dyskutuje się na temat ewentualnych headlinerów na przyszłoroczną edycję, no i okazuje się, że chyba King Diamond jest po prostu pierwszym z nich. Jeśli tak, szczerze mówiąc, jest to lekki zawód, no bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy Mystic Festival był mniejszy raczej niż obecnie, no to King Diamond nie pełnił roli headlinera. Dlaczego więc teraz, kiedy Mystic z roku na rok jest coraz większy, to nagle King Diamond urósł do miana headlinera całego festiwalu? Nie mam pojęcia i mówiąc szczerze, sam bym się nie zorientował, że King Diamond ogłoszony został jako headliner, bo Mystic napisał o nim jako o jednej z gwiazd. Natomiast, co słusznie zauważyli panowie z fanpage'a Koncerty w Polsce, w tłumaczeniu komunikatu na angielski mamy słowo headliner. Tak więc okazuje się, że pozostały jedynie dwa wolne sloty, jeśli chodzi o headlinerów. W dyskusjach i prognozach najczęściej pojawia się chyba Dream Theater, Slipknot oraz Korn, niektórzy też prognozują Marilyna Mansona. Pytanie, czy bardziej życzeniowo, czy faktycznie jest to możliwe. Zobaczymy oczywiście, jak się to rozwinie. Dajcie natomiast znać, jak oceniacie dotychczasowe ogłoszenia Mystica i kogo spodziewacie się w kolejnych ogłoszeniach. Jako że King Diamond zagra na przyszłorocznym Mystiku, to czy w końcu otrzymamy jego nową płytę? Bo przecież sam w opisie w swoich mediach społecznościowych każe nam się przygotować na The Institute, bo tak właśnie ma się nazywać kolejna płyta Kinga Diamonda. Przypomnijmy, że jego ostatnia płyta, o jakże subtelnym tytule Give Me Your Soul Please, ukazała się w dwa tysiące siódmym roku, a więc ponad siedemnaście lat temu. King Diamond każe więc czekać swoim fanom na nową muzykę bardzo, bardzo długo, podobnie zresztą jak to jest w przypadku Mercyful Fate. Tam to w ogóle ostatnią płytę dostaliśmy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Krążą oczywiście informacje, że trwają prace zarówno nad nowym Kingiem Diamondem, jak i nad nowym Mercyful Fate. Natomiast z tych dwóch rzeczy wcześniej należy się spodziewać raczej Kinga Diamonda. Po pierwsze, sporo koncertuje. Właśnie teraz gra swoją obszerną trasę po Ameryce, no i ogłasza już daty festiwalowe na przyszły rok w Europie. Wystąpi na przykład na szwedzkim Sweden Rock, czeskim Metal Fest, hiszpańskim Rock Imperium Festival, no i na Mystiku w Gdańsku, a to dopiero zapewne pierwsze ogłoszenia i będzie mnóstwo kolejnych. Natomiast czytam sobie artykuł z października zeszłego roku na rock metal news kropka p l i tam autor tekstu informuje nas, że gitarzysta Kinga Diamonda Andy LaRocque w rozmowie z The Metal Podcast opowiadał o przygotowywaniu utworów na nowy album. Album, którego premierę gitarzysta w tej rozmowie prognozuje na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dodaje też, że wydawnictwo będzie obszerne i dwupłytowe.
Gitarzysta Kinga Diamonda mówił tak. Ostatnia trasa, jaką odbyliśmy, miała miejsce w U S A w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Od tamtej pory nie byliśmy jako King Diamond aktywni koncertowo. Ja zająłem się pracą w studiu, bo to moje główne zajęcie poza aktywnym graniem, bycie producentem muzycznym. Wszystko wskazuje na to, że nowy album ujrzy światło dzienne w przyszłym roku. Nie mogę zdradzić więcej szczegółów, ale jestem bardzo dobrej myśli. Za albumem oczywiście pójdzie trasa koncertowa. Jakieś półtora roku temu wysłałem Kingowi sporo piosenek i zaczęliśmy pracować nad aranżacjami. Wszystko idzie zgodnie z planem. Pamiętajmy, że King ma przede wszystkim Mercyful Fate, z którym intensywnie ostatnio koncertował. Także to wszystko jest długą procedurą, ale ona już trwa i za jakiś czas się skończy. Podejrzewam, że w tym roku płyta już się nie ukaże, jako że mamy koniec października, a żadna zapowiedź tak naprawdę oficjalna jeszcze się nie ukazała. Natomiast przyszły rok myślę, że to jest jak najbardziej możliwe. Natomiast jestem ciekawy, czy spodziewacie się na tych płytach Kinga Diamonda w wysokiej formie. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Nick Cave podczas koncertu w Warszawie kazał odłożyć pieprzone telefony. Koncerty Nicka Cave'a to bliskość między artystą a fanami, brak barierek pomiędzy sceną a publicznością i masa szczerej, płynącej prosto z serca energii. Nick Cave w pewnym momencie jednak podczas koncertu w Krakowie zauważył, że coś za dużo tych telefonów wśród publiczności się świeci i bardzo kulturalnie, trzeba przyznać, zwrócił się do swoich fanów, mówiąc takie słowa. W porządku, możecie trochę filmować, ale zamierzacie to robić cały wieczór? Tylko trochę. Sfilmujcie mnie teraz trochę, a potem odłóżcie pieprzone telefony. Gotowi? trzydzieści sekund. Przez chwilę Nick Cave pozował do zdjęć i filmów, a potem powiedział tak. Dziękuję, odłóżcie je. Ty też, pan też, proszę go odłożyć. Teraz możemy zagrać koncert. Coraz więcej artystów odczuwa ten problem z telefonami na koncertach. Niektórzy, tak jak Nick Cave, wypowiadają się w tym temacie kulturalnie i idą na, no nazwijmy to, kompromis. Inni artyści są natomiast bardziej bezpośredni. Nick Cave wydał niedawno swój osiemnasty album studyjny z The Bad Seeds, album Wild God, świetnie zresztą przyjęty i świetnie oceniany. Dajcie koniecznie znać, jak Wam nowa płyta Cave'a się podoba. Pozostając w klimacie Nicka Cave'a, chciałbym zaprezentować Wam książkę Guma Niny Simone autorstwa Warrena Ellisa, czyli przyjaciela Nicka Cave'a oraz muzyka Nick Cave and the Bad Seeds. Partnerem tego odcinka jest wydawnictwo Czarna Owca i w związku z tym chciałbym Wam zaprezentować tę książkę, która na polskim rynku ukazała się ich nakładem. Jak możecie zresztą zauważyć, książka leży obok mnie na przestrzeni całego odcinka. Generalnie fabuła całej książki jest bardzo nietypowa, jest to dość delikatnie powiedziane, no ale przede wszystkim ta historia wydarzyła się naprawdę. pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku legendarna artystka Nina Simone dała bowiem absolutnie wyjątkowy koncert w Wielkiej Brytanii, który okazał się też niestety jednym z ostatnich w jej karierze. I jak możemy przeczytać w notce na odwrocie książki, po zakończeniu występu australijski muzyk Warren Ellis zakradł się na scenę i zabrał gumę do żucia, którą Simone zostawiła na fortepianie. Zawinął ją w jej sceniczny ręcznik i włożył do foliowej torby. I tak guma do żucia, która zapewne kilka minut później trafiłaby do śmietnika, stała się dla Ellisa świętym totemem.
muzą inspirującą jego twórczość przez następne dwadzieścia lat. No tak, przenosimy się bowiem dwadzieścia lat w przyszłość i lądujemy w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Wtedy to Nick Cave organizował w Kopenhadze wystawę zatytułowaną Stranger Than Kindness i zapytał kumpla z zespołu, Warrena Ellisa właśnie, czy chciałby do tej wystawy dorzucić coś od siebie. Jak czytamy, wspólnie zdecydowali, że pokażą światu gumę do żucia Niny Simone w szklanej gablocie niczym świętą relikwię. Obawiając się, że guma może zostać uszkodzona lub zgubiona, Ellis kazał odlać ją ze srebra i złota. Nie wiedział, że decyzja ta uruchomi łańcuch wydarzeń, przenosząc go z powrotem do przeszłości i jego relacji z rozmaitymi znalezionymi przedmiotami. Przyznajcie, brzmi to interesująco. Wstępniaka do książki napisał sam Nick Cave, który wspomina ten ikoniczny występ Niny Simone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i to, jak kazała mu zapowiedzieć ją na scenie. Jak kazała, tak zrobił i później obserwował ten występ. Cave pisze tak. Nina Simone usiadła do Steinwaya, wyjęła z ust gumę do żucia i przykleiła ją do fortepianu. Uniosła ręce nad głowę i w ogłuszającej ciszy rozpoczęło się to, co okazało się najwybitniejszym występem, jaki widziałem w życiu, jaki widzieliśmy w życiu. Cave pisze dalej. Nina Simone zeszła ze sceny odmieniona, wskrzeszona, przebudzona, przeobrażona. I my też byliśmy odmienieni i już nigdy nie mieliśmy być tacy sami. Nigdy. Kiedy odwróciłem się, żeby wyjść, Warren wdrapał się na scenę i jak opętany ruszył do Steinwaya. Książka jest bardzo sprawnie napisana. Czyta się ją lekko, mamy trochę wątków biograficznych ze strony Warrena Ellisa, trochę wątków biograficznych Niny Simone, trochę wątków biograficznych samej gumy do żucia, skakanie po osi czasu, krótkie rozdziały, sporo zdjęć, screeny wiadomości, es em esów, choćby z Nickiem Cave'em, przetłumaczone na polski, no sporo ciekawostek. Całość sprawia wrażenie pamiętnika, z jednej strony nieuporządkowanego, ale z drugiej mimo wszystko łączącego to wszystko w jedną spójną całość. I czasem w niektórych rozdziałach faktycznie jest to pamiętnik, ponieważ na górze mamy albo dokładną datę, albo taką określoną mniej więcej. No i w notce z czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku Warren Ellis pisze tak, no w pewien sposób wyjaśniając sens powstania tej książki, dotyczącej, jak mogłoby się z pozoru wydawać, bardzo trywialnej rzeczy. Musiałem napisać tę książkę. Zdjęcia, które zgromadziłem, układały się w opowieść. Dan i Alexa Faber stwierdzili, że potrzebny jest tekst, który towarzyszyłby ilustracjom. Nie byłem przekonany. Kiedy powiedziałem Nickowi o swoim pomyśle zrobienia książki o gumie, zaproponował, że napiszę wstęp. Sądziłem, że wstęp i zdjęcia wystarczą. Mógłbym ewentualnie dodać kilka stron o mojej roli w tej historii. Wydawało mi się, że jest całkowicie oczywiste, co znajduje się na zdjęciach, ale to dlatego, że sam występowałem w tej opowieści i nie trzeba mi było niczego objaśniać. Książkę możecie nabyć w promocyjnych cenach w naprawdę wielu księgarniach, a na stronie wydawnictwa macie właśnie zestawienie cen z różnych księgarni internetowych. Link do tej właśnie strony umieszczam w opisie tego filmu, także jeśli jesteście zainteresowani, sprawdzajcie koniecznie. Ja bardzo serdecznie polecam.
Zespół Tool przegapił dwadzieścia lat. Wokalista Maynard James Keenan otwarcie przyznaje, że żałuje pewnej decyzji. Chodzi mianowicie o obecność muzyki Tool na platformach streamingowych. Przez długi czas przecież utworów i albumów Toola nie można było znaleźć oficjalnie w internetowej przestrzeni. Twórczość zespołu oficjalnie pojawiła się w internecie dopiero kilka lat temu i w wywiadzie dla The P R P opowiadał o tym wokalista Tool Maynard James Keenan. Ten pociąg tam odjechał. Zaczęło się dwadzieścia cztery lata temu od ściągania M P trzy. A teraz ściąganie to przeszłość. Przegapiliśmy dwadzieścia lat i dwa pokolenia, które mogłyby zrozumieć to, co robimy. Nie lubię słuchać M P trzy, wolę C D i winyle, ale to przepustka, żeby do nich dotrzeć z płytami. Czuję, że popełniliśmy błąd, że nas nie było przez dwadzieścia lat na tych nośnikach. Mój syn skończył właśnie studia prawnicze i jego rówieśnicy nie mają o nas pojęcia. Nie mieli kontaktu z naszą muzyką, bo jej nie było na ich telefonach. Sporo jest w tym oczywiście racji i bardzo dobrze moim zdaniem, że Tool nie szedł w zaparte i w końcu ten, no nazwijmy to błąd, naprawił. Prawda niestety jest taka, że jeśli danego zespołu w streamingu nie ma, ciężko jest mu mimo wszystko budować obecnie karierę. Platformy streamingowe pełnią przede wszystkim rolę takich, powiedziałbym, nie wiem, zdigitalizowanych ulotek promocyjnych, dzięki którym ktoś może się o zespole dowiedzieć, przesłuchać kilka utworów, bo na przykład pojawiły się na jakiejś playliście, no a później wybrać się na koncert albo kupić jakąś płytę na winylu. Taka jest rzeczywistość i mimo że wielu artystów na to narzeka, to ich muzyka po prostu musi być obecna w internecie, jeśli myślą o budowaniu swojej kariery. Ja bardzo jeszcze chciałbym podziękować za postawione mi w ostatnim czasie wirtualne kawy. Wielkie podziękowania dla Fatpata, Jarosława Forysia, Hexo, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, Pomposza dwadzieścia jeden, Jan Kala, Matiego Pająka, Jacka Krosnego, Konrada Koguta oraz Michała Szemeli. Dodatkowo przeczytałem oczywiście wiadomości od Was, Hexo, Konradzie i Michale. Piękne dzięki za miłe słowa i biorę je oczywiście do serca, a Michał, w kontekście Twojej wiadomości o odcinku na temat Toola, no to tutaj w magazynie jest o Toolu akurat news, natomiast też mam nadzieję, że taki pełnoprawny odcinek w całości o Toolu się na kanale ukaże. Jeszcze raz oczywiście pięknie Wam dziękuję, a jeśli ktoś chciałby mnie wesprzeć symboliczną wirtualną kawą, to oczywiście link jest w opisie, a ja za każdą taką kawę każdemu z Was podziękuję w kolejnym odcinku newsowym. Mike Portnoy, perkusista Dream Theater, ma już swojego kandydata do miana albumu roku w muzyce metalowej. Jako takiego właśnie kandydata wskazał nową płytę zespołu Blood Incantation, czyli Absolute Elsewhere. Album ten składa się z dwóch epickich, dwudziestominutowych utworów. Mike Portnoy jest tą płytą zachwycony i w swoich mediach społecznościowych pisał tak. O Brawa dla Blood Incantation za niezwykły nowy album Absolute Elsewhere. Brutalność Opeth spotyka piękno Pink Floyd. Wszystko to na jednym epickim prog metalowym albumie. Zdecydowanie kandydat do miana albumu roku. Dajcie znać oczywiście, czy słuchaliście już tej płyty. Płyty, o której tak naprawdę w ostatnim czasie w środowisku metalowym jest, no powiedziałbym, bardzo głośno. Płyty, której strategia promocyjna była w zasadzie zaprzeczeniem tego, jak powinno się płytę promować. O pomyśle właśnie na strategię promocyjną tegoż albumu oraz o realiach obecnego rynku muzycznego w wywiadzie dla Noise Magazine opowiadał lider tego zespołu, czyli Paul Riedl. Bardzo się cieszymy, że wciąż jesteśmy w stanie zaciekawić czymś ludzi. W dobie coraz bardziej kurczącej się uwagi i wiecznej gonitwy z czasem bardzo sobie cenimy to, że duża część naszej publiczności to ludzie cierpliwi, którzy nie wymagają od nas, że dostaną wszystkie informacje na jedno kliknięcie. Błyskawiczny przepływ informacji sprawił, że odbiorcy muzyki stali się bardzo niecierpliwi. Kiedy wydajesz pierwszy singiel, w komentarzach już pytają o następny. Nikt nie chce na nic czekać, wszystko musi być na tu i teraz. My z pełną świadomością postanowiliśmy zbudować promocję nowej płyty, dawkując informacje bardzo oszczędnie, nie będzie singli, żadnych lyric videos i tak dalej. Paul Riedl w rozmowie z Łukaszem Dunajem dodawał jeszcze: Po raz pierwszy nie planujemy żadnego singla ani zapowiedzi płyty. Ludzie nie usłyszą żadnego fragmentu nowej muzyki aż do czasu publikacji wideo dwudziestominutowego utworu The Stargate, który będzie wypełniał całą stronę A nowej płyty. Nasz ostatni pełnoprawny album, czyli death metalowy Hidden History, ukazał się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To buduje pewną presję i zniecierpliwienie. Na szczęście mamy za sobą wytwórnię i management, które bardzo nas wspierają w naszych decyzjach i zachęcają wręcz do budowania tej atmosfery oczekiwania. Tak oczywiście Paul Riedl mówił w wywiadzie jeszcze przed premierą tego albumu, natomiast teraz płyta jest już oczywiście wszędzie dostępna do przesłuchania. Zbiera świetne recenzje, liczby, sprzedaje się znakomicie i zawsze ciekawym doświadczeniem no jest obserwacja, jak coś stworzone wbrew panującym obecnie regułom osiąga wielki sukces. Jeśli ten odcinek Ci się podobał, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę, no i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z muzycznymi newsami być zawsze na bieżąco.